Trzymajcie się, yo.
L.
To co, to robimy jakieś te tryby?
Sumo Remix. Mam straszną ochotę w to dwóch zagrać.
Co, co?
A ja mam ochotę to wszystko ocenić i podsumować. Stwierdziłem, że jest to ciekawy pomysł na zebranie ze sobą kilku osób, w tym wypadku dwóch, i zrobić z tego serię. Zwykle będzie więcej osób niż tylko dwie. Zauważyłem, że jest mnóstwo trybów, które są premiowane, a jednocześnie są nudne. Są tryby premiowane i które są świetne, ale nadal pomimo swoich premii na przykład razy trzy są średnio opłacalne. Na przykład przeszłotygodniowa gonitwa, którą także mam nagraną, ale nie wrzucę, no bo trochę się spóźniłem. Była świetną rzeczą, bawiłem się przy niej świetnie z kolegami, ale jednocześnie zarobiliśmy na niej przez parę godzin grania dwieście tysięcy. A ogólnie dzisiaj sobie pomówimy o tego tygodniowej premii, czyli Sumo Remix. Ogólnie skracając zasady rozgrywki, polega to na tym, aby wypchnąć przeciwnika z pola, które za każdym razem robi się mniejsze i mniejsze. Za każdym razem to pole znajduje się w innym miejscu, aż w końcu po dziesiątym razie okrąg robi się większy, a gdy upłynie czas, pierwsza osoba, która wypadnie z okręgu, przegrywa. Jest to taki battle royale, w którym strefa się przemieszcza.
No i kij.
Chciałem powiedzieć, że wygrana, ale nie.
Eliminacja za pięć sekund? Boże, no oni się będą tam dwa lata z- w ten...
<laughs> Coś mówiłeś? Wezmę Neona.
Tu się pojawił mój pierwszy błąd. Wybranie pojazdu w tym trybie jest niesamowicie ważne. Jeśli wybierzemy go źle, możemy naprawdę dostać rozstroju nerwowego, jak na przykład biorąc Neona. Nieskrętne auto, dość masywne, ale szybkie, z słabym hamowaniem, ale nieskrętne cały czas. No zobaczcie na to, przecież to w ogóle nie skręca.
Cześć. Ty, ale to słabo skręca. Jezus Maria. Jest twarde, ale słabo skręca.
A to propos hamowania.
Mówię ci, że to jest Tesla.
Nie, nie trafiłem!
Co za down.
<laughs>
Ale za tobą pojechał drugi.
Jak myślisz? Dam radę? <laughs> Dałem radę. Nie! Nie trafił mnie! Spada, spada, spada! No dalej, pomóż mi!
No żebyś ty tam wjechał. Co za downy. No nie!
Stajesz sam.
Jeszcze jedna uwaga. Teammateci też mogą w ciebie walnąć.
No nie, debil! No nie wierzę w niego!
Pierwszą rzeczą, którą można śmiało powiedzieć o tym trybie, jest to, że ludzie bardzo chętnie do niego dołączają. Nie ma żadnego problemu z tym, aby zahostować sesję i po trzydziestu sekundach mieć już pełne lobby.
Że typ, który dopiero tak naprawdę kupił...
O Jezus Maria, ale bym wypadł.
Że typ, który tak naprawdę dopiero co kupił... O, <laughs>
Adios.
Jak już mówiłem, na ten tryb dobre auto to podstawa, przez co największą rolę grają masa oraz skrętność pojazdu.
Co za debile, Boże.
to było żałosne!
W takich sytuacjach gra też rola prędkości z uwagi na czas, w jakim trzeba dotrzeć do punktu.
Ale on ci teraz ogra jeszcze. Teraz ogra. To jest czterdziesty kontra piąty level.
Jakie auto polecasz? Raiden?
Nie wiem, szukam.
Glash? Neona mówi, że nie, tak?
No, jest. Pariak też nie. Sentinel Classic.
Revolter?
Mm.
Sentinel Classic?
Nie wiem, czy nie będzie dobre. Sentinel Classic. Co to był Sentinel Classic?
No, mam nadzieję, że jakieś spoko auto, o ja pierdzielę.
O.
Sentinel to kolejne auto, które chciałbym omówić, ze względu na to, że zagrałem nim drugą rundę. Jest to absolutne przeciwieństwo Neona. Jest wolny, skrętny, lekki i ma dobre hamulce. Ale jego najgorszą wadą jest to, że podczas rozpędzania się rozkręca koła, przez co przez pięć sekund stoi się w miejscu.
O.
Cruisers.
Nie. Fuck! Spadłem! To było nawet dobre. On to jeszcze ugra. Ma dwieście dwudziesty siódmy level.
Czy ty widzisz, że te mapy są zrobione tak kiczowato, że nawet nogi od tych całych... O nie, no właśnie, chuj.
Nic nie mówiłem! Nie wiem. Jezu!
Co się dzieje?
Wszyscy pomarańczowi!
Wszyscy.
Pomarańczowi mieli cztery osoby w momencie, w którym my traciliśmy mnóstwo osób i nagle pomarańczowi zdechli wszyscy. Dawaj w zielonego, dawaj w zielonego.
Tutaj wchodzi kolejny mankament. Bardzo często z uwagi na słaby internet gracze na przykład nie odbijają się od samochodów, kiedy zostają uderzeni, albo w ogóle nie reagują na cokolwiek lub reagują z opóźnieniem, na przykład hacząc się o spoiler sekundę po uderzeniu.
Podejrzane. On w ogóle ślizgu nie... No właśnie. No what the fuck?
No widzisz, ja nawet nie mam opcji wys... Nie!
No nie! Twój teammate cię wypchnął.
Jak się to auto nazywa? Mówiliśmy to auto, bo ono jest takie masywne.
Nazywa się ono Revolter. Jest jednym z najlepszych aut tuż koło Sugoi. Mój research zaprowadził mnie także do tego, że istnieje wersja policyjna. Nigdy na nią nie natrafiłem, wydaje mi się, że jest to jedynie zmodyfikowana wersja. Jest jednym z masywniejszych aut oraz jednym z szybszych, skrętniejszych. Oczywiście nie jest tak skrętne jak Sentinel Classic, ale nadal jest od niego zdecydowanie lepsze w innych aspektach oraz jest lepsze od na przykład takiego Neona.
Ej, szczerze, nie zdziwiłbym się, gdyby było jakieś małe tajne community graczy, którzy normalnie grają w ten tryb ciągle, non-stop i mają jakieś drużyny.
Ja też bym się nie zdziwił, ale moje tajne narzędzie do researchu, zwane także Mozillą Firefox, nie podsuwa mi nic takiego.
Ej, zielony by spadł, kurde.
A ja spadłem prawie. Spadłem.
To co? Tam jest gościu?
Uważaj na zielonego na prawo.
Nie, tu jest. Uff, ale mnie pociągnął. Ty!
Dawaj, dawaj go!
Myślałem, że spadnie. Nie, nie, nie zdążę, fuck, nie zdążę?
A, close one.
Zdążę. Zdążę, nie zdążę, nie zdążę, zdążę.
Zdążysz. Co?
Fuck, no kur...
What the fuck?
Ja... Fuck. O, zdążył. Jak się obrócił ładnie. Co to jest eliminacja?
The fuck?
Eliminacja jest chyba.
Nope.
A mnie obijają. O Jezu. A się obracam. Drzwi prawie straciłem.
No. A, zielony, zielony? Nie, obydwoje.
Ej, ale co wy tu jeszcze robicie? No to wszystko, co chciałem powiedzieć. Resztę jakichś tam głupich klipów zostawiam na później, na jakieś, nie wiem, groszkowe wklejanki. To wstawię dla was wtorek, powiedzmy o jakiejś, powiedzmy dwudziestej. Nie wiem, co wy tu jeszcze robicie. Messenger, przestań! Przez... Przez... Shut! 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 Wypadł. To wrzucę dla was we wtorek, wklejanki wrzucę w czwartek i jest. Mam zamiar to robić mniej chaotycznie. Bajo jajo.